Wiceprzewodnicząca Parlamentu Europejskiego w wywiadzie, o którym mówiliśmy kilkukrotnie, sugerowała, że Polska i Węgry powinny zostać postawione przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej w związku ze swoimi działaniami y, dotyczącymi kryzysu y, koronawirusa.
Tak.
Jak pan to skomentuje?
No jest to schizofrenia polityczna, bo Węgrów w tej samej rezolucji chcą atakować za wprowadzenie stanu wyjątkowego, a Polskę za to, że nie, nie chcemy wprowadzić stanu klęski żywio- żywiołowej. To, to w tym samym dokumencie pojawia się absolutnie inny, sprzeczny argument i zarzut. A więc jest to schizofrenia polityczna, ale ja nie jestem zaskoczony. Ta pani jest przedstawicielką S P D, skrajnie lewicowej, socjalistycznej partii, ale chciałbym jej przypomnieć, że skończyły się czasy, kiedy to Niemcy mówili polskiemu rządowi, jakie decyzje ma podejmować. Polska to jest dumny, suwerenny naród i będziemy podejmować takie decyzje, które są dobre dla Polaków, a nie dla Niemiec. Jest przyjaciółką Timmermansa. Dobrze wiemy, jaki stosunek ma Timmermans nie tylko do Polski, ale do wszystkich krajów, w których zostały wybrane rządy konserwatywne. I przypomnę, Partia Pracy Timmermansa ledwo wpełzła do parlamentu, otrzymując pięć procent, a więc jakiś pięcioprocentowy człowiek, który nawet nie został wybrany w wyborach demokratycznych, ale powołany przez kolegów lata temu, nie będzie Polsce mówił, jakie mamy podejmować decyzje.